Wingman to niedrogi, ale w pełni funkcjonalny model multitoola firmy Leatherman i o tym multinarzędziu będzie to wideo. Zarówno szkielet, jak i wszystkie narzędzia tego multitoola zostały wykonane ze stali nierdzewnej, poddanej oczywiście obróbce termicznej, tak aby narzędzia były odpowiednio przygotowane do funkcji, które będą pełnić. Mamy tutaj aż czternaście narzędzi, opowiem najpierw o tych największych. Są tutaj kombinerki płaskie, kombinerki uniwersalne, a także przecinak do drutu. Kombinerki posiadają sprężynujące ramiona, co znacznie ułatwia pracę nimi. W ramionach toola znajdziecie oczywiście dodatkowe narzędzia. Mamy tutaj śrubokręt Phillipsa, potocznie zwany śrubokrętem krzyżakowym, duży śrubokręt płaski. Po drugiej stronie jest otwieracz do paczek, co w dzisiejszych czasach jest bardzo przydatnym narzędziem. Dodatkowo pilnik, mniejszy śrubokręt płaski, a także otwieracz do puszek i butelek. Z zewnętrznej strony ramion znajdziecie nóż z częściowo ząbkowanym ostrzem, a także nożyczki. Zarówno nożyczki, jak i nóż blokowane są blokadą dla poprawy bezpieczeństwa podczas pracy. Na toolu znajduje się również stalowy klips, który pozwala przenosić to multinarzędzie zarówno na kieszeni, jak i pasku. Dodatkowo w komplecie z toolem znajdziecie taką oto nylonową kaburę, którą również możecie powiesić na pasie. Wingman to bardzo proste narzędzie, które na pewno przyda Wam się na co dzień, a ja na koniec tego wideo zapraszam Was jak zwykle na nasze media społecznościowe. Odwiedzajcie nasz YouTube, Facebook, Instagram i Twitter.